Yeah. Odloty, powroty, fioletowo-złote zachody, z rana marazm i porażka. Kim ty jesteś, żebym coś ci udowadniał? Każdy człowiek jak cień, nie podąża już za sobą. Jest tą samą osobą, tylko dusza stoi obok. Nie układa nic na nowo, bo nie ufa zwykłym szonom. Mam coś dla ciebie, królowo, w paczce po orbitach z folią. Wczoraj lepiej było, bo nie czułem się samotnie. Wokół same panie, które wyjdą bezpowrotnie. Oddałem, co miałem, zostawiłaś mnie na lodzie. Teraz cały wajs i bez dolarów nie wychodzę. Wczoraj lepiej było, bo nie czułem się samotnie. Wokół same panie, które wyjdą bezpowrotnie. Oddałem, co miałem, zostawiłaś mnie na lodzie. Teraz cały wajs i bez dolarów nie wychodzę. Lepiej będzie jutro, wczoraj to zły sen. Każdy zły sen jest gorszy od złych wspomnień. Wszystko mi ciąży, a wiatr szepcze coś do mnie. Choć mówisz do mnie, a twoje słowa są chłodne. Wczoraj lepiej było, bo nie czułem się samotnie. Wokół same panie, które wyjdą bezpowrotnie. Oddałem, co miałem, zostawiłaś mnie na lodzie. Teraz cały wajs i bez dolarów nie wychodzę.